Wielkiej Polsce, prezes Stronnictwa Narodowego imienia Dmowskiego Romana Ludwik Wasiak. W imieniu Stronnictwa Narodowego, w imieniu Polskich Drużyn Strzeleckich, w imieniu Telewizji Narodowej chcieliśmy zaprosić pana naczelnika Państwa Polskiego, doktora Jarosława Kaczyńskiego, na Święto Niepodległości. Jednocześnie przypominamy, że rocznica niepodległości jest corocznie obchodzona przez nas dwudziestego ósmego czerwca bieżącego każdego roku. Dlatego, że y, traktat wersalski podpisany przez świętej pamięci Romana Dmowskiego i Ignacego Paderewskiego w sali lustrzanej w Wersalu od tamtej chwili decydował o tym, że państwo polskie znalazło się na wszystkich mapach świata. Natomiast wmawiane przez naszych przeciwników politycznych święto niepodległości, które zresztą zostało uchwalone dopiero w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku, jest wielkim oszustwem, jest wielkim kłamstwem, ale społeczeństwo uwierzyło w to i święto niepodległości jedenastego listopada, które my z racji e, naszego przywiązania do wszystkich świąt jednak też obchodzimy, ale rocznica odzyskania niepodległości jest dwudziestego ósmego czerwca bieżące każdego roku. Dziękuję, skończyłem.